Dzień dobry drodzy internauci, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja, witam serdecznie. Witam Was widokiem młodych pielęgniczek Ramireza, który to już raz, chyba piąty, szósty, nie wiem, straciłem rachubę. Już przestaję liczyć mioty moich Ramirezek. Oczywiście one mnie bardzo cieszą, ale jakoś niestety nic z tych miotów nie wychodzi, poza tym, że one się regularnie co miesiąc odbywają. Jakoś młode nie chcą się uchować. Yy, największa szansa na uchowanie maluszków była ostatnim razem, gdy w baniaku były tylko Ramireski, Lorikarie, no i Otoski. Teraz doszło jeszcze naście neonków Simulans, no i nie mam nadziei na to, że te małe Ramirezy się uchowają. No zobaczymy. Będę robił wszystko, co mogę zrobić, aby, aby one jak najdłużej przetrwały. Karmię te maleństwa mm, larwami y, Artemii. Widać, że pokarm przyjmują. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Nawet ładne tutaj zbliżenie udało się zrobić na te maluszki. Tak one wyglądają. Jakbyście w tle słyszeli piosenki dla dzieci, no to moja córka teraz urządza sobie tańce. Mamy chwilę przerwy od wspólnej zabawy i mam chwilkę, aby nagrać filmik. Zobaczcie, tych maluszków jest całkiem, całkiem sporo. Samiec Ramirezy, no piękne kolory, nie? Bardzo ładnie wygląda. Yy, ożywiony, płetwy nastroszone, już doświadczony ojciec. Ach, ach, aż miło go filmować. Teraz troszkę maluszki. I, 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 i nadchodzi mama. Mamy tutaj samiczkę, która no właśnie pogoniła jednego z intruzów. Też piękne, żywe kolory. Jest sporo tych maluchów, jest ich całkiem dużo. Tak jak powiedziałem, pokarm przyjmują dość ochoczo, więc no zobaczymy. Są pływające już chyba od, od dwóch, trzech dni, chyba od dwóch dni pływają tak samodzielnie. Na razie zostały, jak widać, upilnowane przez rodziców. Otoski, otoski, lorikarie i inne ryby, no czyli neonki zostały Odpędzone. Neonki gdzieś tam z tyłu, z tyłu, z tyłu baniaka buszują. Lorikarie gdzieś wśród tej czerwieni pochowane, a otoski też na razie się gdzieś tutaj zmyły i ich nie widać. Na razie baniak należy do, do Ramirez i do młodych. Już niedługo, niedługo przymierzam się do zmiany baniaka na większy. Ten, który zamówiłem, ten pięćdziesięciolitrowy, dłuższy o kilkanaście centymetrów, już jest podobno sklejony, podobno schnie i podobno będzie w przyszłym tygodniu. Za zmianę nie będę brał się jakoś bardzo od razu. Muszę mieć do tego natchnienie, muszę mieć do tego chwilę czasu i, i spokoju, bo to nie jest tak hop siup. Chociaż tak jak powiedziałem, ja tutaj żadnych rewolucji w nowym baniaku nie zakładam. Będzie przekładka jeden do jeden tego, co tutaj widzicie. Będzie troszkę miejsca więcej, jeżeli chodzi o długość zbiornika, więc te rośliny nie będą zbite w taką kupę, w taką masę zielono-czerwoną, tylko bardziej się rozciągną. Zobaczymy, czy się jakieś miejsce po bokach wygospodaruje na jakąś nową roślinkę, czy po prostu te, które są, się odpowiednio rozsadzi. No, no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Może jakiś tutaj korzonek dojdzie. Zobaczymy. Pomysłów, yy, pomysłów troszkę jest na urozmaicenie tego aranżu, ale tak jak powiedziałem, całość zostanie przekopiowana jeden do jeden z tego, co tutaj widzicie. Żadnych wielkich rewolucji nie chcę. To, co mam, bardzo mi się podoba i nie chcę tego zmieniać. Jakoś tak do tego się przyzwyczaiłem. Wielu kolegów zadawało mi pytania, gdy się dowiedzieli o planie nowego zbiornika. A dlaczego nie chcesz czegoś nowego? Dlaczego nie chcesz zmienić aranżacji? Po prostu nie chcę, nie chcę i tyle. Mam taki pomysł na akwarium, jaki mam. To, co mam, mi się podoba. Tylko chcę zwiększyć długość zbiornika, dlatego aby neony mogły chociaż troszkę bardziej rozwinąć skrzydła. I to jest mój zamiar. Samiczka w pełnej krasie. Tutaj samiec. Nowe mikrozorium, które tutaj ma już parę tygodni. Całkiem ładnie się ma. Paroletnie mikrozorium też nieźle. Rogatek i inne roślinki, jak widzicie. Cały baniak wygląda w ten sposób. Prezentuje się jak to ma w zwyczaju się prezentować, czyli dobrze. Akwelowska lampeczka dziesięciowatowa w wersji Plant radzi sobie moim zdaniem świetnie i tak ma być. Fluwal już został sprzedany, mam nadzieję, że nowy właściciel będzie z niego zadowolony, a ja z tego Aquela jestem zadowolony jak najbardziej. Tutaj otosek się pojawił, który w końcu ma chwilę spokoju od przeganiania go przez rodziców malutkich Ramirez. Moi drodzy, wszystko tutaj wygląda tak, jak wyglądać powinno. Będę zdawał co jakiś czas relacje, czy te maluszki się uchowały, czy też nie. I oczywiście zdam relację z tego, jak będzie wyglądała przekładka tej całej zieleni i mieszkańców do nowego baniaka. Kochani, pozdrawiam, życzę mimo wszystko udanego weekendu, mimo tych y, trudnych czasów, w jakim nam przyszło żyć. Życzę miłego weekendu. Odpocznijcie, zrelaksujcie się i nabierzcie sił, kochani, na nowy tydzień. Trzymajcie się, oby było lepiej. Hej.